Cześć Wam, dzisiaj jest z nami Karolina, która zdecydowała się opowiedzieć o swojej przeprowadzce do Rzeszowa.
Cześć.
Karola, jakbyś mogła pokrótce opowiedzieć o tym, co zmotywowało Cię do wyprowadzki z domu.
Na pewno zmotywowały mnie większe możliwości, czy to pracy, czy to usamodzielnienia się, no bo jednak tutaj czy sama mogę wyjść do sklepu, czy do znajomych, gdzie wcześniej tak naprawdę nie miałam takiej możliwości, no ponieważ mieszkałam w niedostosowanym bloku pod osoby niepełnosprawne, więc
A mogłabyś powiedzieć, z jakiego miasta, do jakiego i dlaczego?
przeprowadziłam się tutaj z Lęborka, to jest takie małe miasto w województwie pomorskim. No a właśnie przeprowadziłam się ze względu na możliwości, na to, że mogę tutaj jednak bardziej się usamodzielnić, bardziej otworzyć i być bardziej samowystarczalna.
A przeprowadziłeś się do Rzeszowa. Miało to jakiś wpływ, nie wiem, znajomy czy ktokolwiek, czy tak po prostu Rzeszów?
Przeprowadziłam się tutaj dzięki mojemu znajomemu, którego poznałam w szkole, też dla osób niepełnosprawnych. No i znamy się tak naprawdę już od dosyć dawna. No i właśnie zaproponował mi pomoc, że mogę się tu przeprowadzić, że mi pomoże i no, skorzystałam z tej szansy jednak i jestem bardzo za to wdzięczna.
Mieszkasz tu rok czasu. Jakie widzisz różnice pomiędzy swoim poprzednim miejscem zamieszkania a Rzeszowem?
No różnice są bardzo duże, właśnie nawet jeżeli chodzi o przystosowanie architektoniczne miasta, że tak powiem, no to tutaj na przykład mogę sobie sama wyjść do sklepu, czy do znajomych, mogę wziąć taksówkę i właśnie pojechać gdzieś w miejsce, gdzie tego potrzebuję. Czy autobusy też są przystosowane, więc też nie ma problemu, no a jednak no, u siebie nie miałam takiej możliwości. Wszystko musiałam tak jakby załatwiać przez mamę.
A oprócz tych dostosowań architektonicznych widzisz jeszcze jakieś pozytywy przeprowadzki?
No widzę właśnie to, że no tak jak mówiłam wcześniej, otworzyłam się dużo bardziej na ludzi. Na przykład potrafię, jeżeli wiem, że coś mi nie wychodzi, potrafię iść poprosić o pomoc. Kiedyś było tak, że na przykład no, nie umiałam prosić o tą pomoc i zawsze wszystko chciałam robić sama. No a jednak tutaj nauczyłam się tego, że no czasem jednak są rzeczy, z którymi sobie nie radzimy, no i trzeba jednak poprosić o tą pomoc. I to jest taki właśnie chyba najważniejszy aspekt tej przeprowadzki, że właśnie otworzyłam się no, na ludzi jednak.
A oprócz jeszcze takich stricte życiowych, że tak powiem, spraw, powiedz mi, czy trudne było przeprowadzenie się z jednego końca Polski na drugi, bo wiadomo, brak rodziny, mamy, sióstr. Dużo cię to kosztowało, czy raczej nie?
Kosztowało mnie to bardzo dużo, ponieważ wiadomo, jednak mieszkam bardzo daleko od rodziny, nie mam możliwości się z nimi widzieć tak często, jakbym chciała. Wiadomo, że jednak kontakt telefoniczny no nie odda tego kontaktu jednak w cztery oczy, gdzie jest się razem. Ja tak naprawdę do domu to przyjeżdżam na święta albo na jakieś dłuższe wolne, ale tak no to nie mam możliwości. Też kosztowało mnie to dużo tak psychicznie, ponieważ jestem osobą raczej bardzo, bardzo zamkniętą, która się bardzo wszystkim przejmuje i denerwuje, więc przeprowadzka też kosztowała mnie dużo takiego jednak samozaparcia, że jednak wiedziałam, że muszę się otworzyć, że muszę jakoś, że tak powiem, walczyć o to, żeby moje życie wyglądało trochę inaczej.
A ktoś cię motywował do tego, czy to była twoja samodzielna decyzja?
No tak, no dostałam wsparcie też od rodziny, dostałam wsparcie od znajomych, więc mam wsparcie od właśnie portalu Rampa, który też mi pomagał.
A skąd się o portalu dowiedziałaś?
Ja się dowiedziałam o portalu przez znajomego, który właśnie mi opowiedział dużo dobrego, że właśnie portal bardzo pomaga niepełnosprawnym, że właśnie nagrywają filmiki różne motywacyjne, piszą różne artykuły właśnie, że właśnie w ten sposób pomagają osobom niepełnosprawnym, że są właśnie otwarci na osoby niepełnosprawne.